Cześć, dzień 24. Na pewno jesteś zmęczona już po wczorajszych zajęciach, dlatego dzisiaj przygotowałam dla Ciebie spokojne ćwiczenia, relaksujące, żebyś mogła wykonywać sobie je wtedy, kiedy już masz dosyć treningu, a Twoje mięśnie czują ból. Spokojne krążenia jeszcze do przodu. Staraj się robić powoli i dokładnie. Delikatnie kolana masz ugięte i brzuszek wciągnięty. Całe krążenia do tyłu. Trzymaj miednicę. Jeszcze spokojnie chwila. Ostatnie 3, 2, 1. Wracamy z powrotem do przodu. I jeszcze 4, 3, 2, 1. Ściągaj łapki do góry i opuszczaj do dołu spokojnie. Jeszcze raz do góry i spokojnie do dołu. Razem z łapkami pochylasz się do przodu. Kolana delikatnie sobie pulsują. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Jeszcze 3 i wydech. 2 i wydech. 1 i wydech. Delikatnie robisz skręty kręgosłupem do tyłu. Patrzysz za siebie. Przy jednym skręcie robisz wdech, przy drugim skręcie robisz wydech. I jeszcze 8, spokojnie 7, 6, 5, ostatnie 4, 3, 2, 1. Ręce pracują tylko i wyłącznie na dole. Kółka na zewnątrz. Napinasz brzuszek. Z powrotem kręcimy do środka. I jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ręce przenosisz do góry. Wyciągasz kręgosłup mocno w górę. Jeszcze 8, 7. Spinasz się na palce. 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Opuszczasz ręce do dołu, kolana uginasz. Trzymamy spokojnie przez 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Prostujesz prawą nogę, delikatnie lewa noga jest ugięta. Odrywasz prawą nogę do góry. Spokojnie, możesz położyć ręce przy kolanie, przechodzisz na drugą nogę spokojnie. <clears throat> Odrywasz palce w górę, przechodzisz na kolano. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Dokładnie skręcasz kręgosłup na lewą stronę. Starasz się, żeby biodra były prosto przed siebie. Patrzysz za siebie.
Spokojny wdech i wydech. I jeszcze ręce do boku. Opuszczasz w dół. I jedziemy do góry i opuszczasz w dół. I góra, i dół. Mocno brzuszek wciągasz. I teraz druga strona, delikatnie skręcasz. I hop, biodra zostają z przodu. I jeszcze 4. Hop, i jeszcze 3. Hop, ostatnie 2. I jeszcze 1. I wdech. Ręce przenosisz do tyłu. Opuszczasz kręgosłup do przodu. Spokojnie trzymasz 4, 3, 2 i 1. Przechodzisz spokojnie na leżenie tyłem. Opuszczasz plecy. Mocno tylko wciągasz brzuch. I puszczasz mięśnie brzucha. I wciągasz. I hop. I jeszcze 8. I puść. I 7. I puść. I 6. Staraj się, żeby tej luki nie było pod plecami. Jeszcze 5. I puść. Ściągaj 4. I puść. I jeszcze ostatnie 3. I puść. 2. I puść. Ugnij kolana. Podciągnij tylko biodra. Spokojnie ręce pracują na zmianę. Jedna do dołu, druga do góry. I ze zmianą robisz wdech i wydech. I jeszcze 8 spokojnie, biodra nie za wysoko. 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Opuszczasz ręce do dołu. Łapiesz dłońmi pod spodem. Trzymamy 4, 3, 2. Opuszczamy spokojnie biodra. Przyciągasz kolana, plecy leżą. I jeszcze 8, 7, 6, 5. Głowa leży. 4, 3, 2 i 1. Prostujesz tylko wyłącznie jedną nogę. Spokojnie. Łapiesz za kolanem. Opuszczasz jedną nogę do dołu. 4, 3, 2, 1. Zamieniamy drugą nogę. Stopa luźno. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Opuszczasz spokojnie nogi. Podnosisz kręgosłup w dół. Składasz nóżki. No i co? Ćwiczenia te proste do wykonania w każdym miejscu, chyba mieszkania, kawałek metra potrzebny.
Przypominam oczywiście jeszcze o jednym zadaniu pracy domowej, które Ci zadałam. Wypady przy krześle. Zrób je do końca. Oczywiście, jeżeli nie dasz wszystkich spokojnie, możesz sobie kilka odpuścić, 4 max, resztę do końca. No i do zobaczenia jutro jeszcze raz.